Uwaga! Poleciał, nie trafił. Patrz, jak ich wyniszczyliśmy.
Porządnie. Nie pozbierają się.
Ja. No. Tylko mnie jedno ciekawi, gdzie jest ten ich statek? Bo najprawdopodobniej mi się wydaje, że on jest tam po drugiej części lasu, bo to to całkowicie wykosiliśmy. <coughs> Kasz, kaszu dostałem. Trotylu trochę zeszło. Tu jest jedna baryłka, a więcej już nie ma. Dobra. To teraz tak.
Pomocy!
Ty... Co się stało?
Oj.
Chodź tu!
A zimna ta woda.
Boże święty, dobra, masz kuszę. Czekaj, wezmę naboje ze skrzynki. Tu jesteś? To patrz. I masz. Idziesz?
Idę.
No, dobra, to zamykamy ten. Zamknij ten ostatni i schodzimy. Czekaj, tu nie ma. Tędy. Przepraszam.
A.
Przepraszam.
Wracam.
Przepraszam. Czekaj, tu położ. Ty, ej, słyszałeś?
No. Jakaś eksplozja.
Czekaj. Szybko idziemy to sprawdzić. Chodź ze mną, szybko. Chłopaki, co jak panny się zachowuje ta? Łapać broń i biegnąć za naszymi dowódcami, gdzie oni pobiegli. Bo inaczej wszystkich nam powystrzelają jak kaczki. Szybko biegnijcie, przecież oni też są ważni. Raz, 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 chłopaki, szybko! Chłopaki, szybko! Biegniesz?
Idę. To jest...
Co jest? Nie wiem. Boże święty.
O ja pi...
Czy... O Boże! Dobra, szybko, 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 szybko. Wycofać się, wycofać się! Szybko, biegnij, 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 biegnij.
Co nie?
Stójcie, stójcie! Dobra.
Co się stało?
Przybył na statek holenderski, zaraz na wszystkich tutaj powybijają. Wiesz, jakie oni działa mają?
No.
Dobra, chłopaki, za mną!